Dzisiaj będzie o kokoryczach, bo już parę osób mnie pytało o to i zawsze wiosną zapominam. Bardzo ciekawa roślina z rodziny makowatych. To jest największy gatunek kokoryczy w naszym kraju, kokorycz pusta. Tutaj posadziłem ją w runie brzeziny na gruncie porolnym, ale to jest bardzo nietypowe dla niej stanowisko, bo ona zwykle rośnie w łęgach albo w żyznych buczynach, w takich glebach bogatych w próchnicę, stale wilgotnych, trochę kapryśna. Tworzy wielkie łany, tak jak tutaj. Ona tutaj na szczęście się pięknie rozsiała, bo siedlisko takie dosyć żyzne i po prostu w glebie jest wszystko ok. Ma dwie główne formy barwne, taką fioletową i białą. Fioletowych jest więcej, zdarzają się też jakieś takie pośrednie. Tutaj mamy na przykład taką różową, w różne pośrednie odcienie też. A tu drugi gatunek kokoryczy, kokorycz pełna, Corydalis solida. Częsta na wschodzie Polski, na zachodzie Polski bardzo rzadka, ona tak głównie do Wisły dochodzi. Drobniejsza, też w żyznych lasach, ale ma mniejsze wymagania wilgotnościowe, czasem nawet w takich suchych miejscach, gdzieś na górkach, na zboczach południowych, na trawnikach, w parkach. Ja kokoryczy pustej nigdzie w parkach nie widuję, natomiast kokorycz pełna bardzo często, trochę drobniejsza. I popatrzcie, cecha charakterystyczna, te liście u nasady kwiatostanu mają takie ząbki, wyglądają jak grzebyczek. Natomiast u kokoryczy pustej, tutaj zaraz rosną koło siebie, one są te listki mniejsze, takie mało widoczne i całobrzegie. Tu na tym przekwitniętym kwiecie kokoryczy pustej lepiej widać. Popatrzcie, listki całobrzegie. Także główna różnica oczywiście trochę w odcieniu, trochę w wielkości, ale to jest taka dla znawców, natomiast ta jest taka po prostu dla każdego. I teraz jeszcze wytłumaczenie nazwy. Wykopałem oba gatunki. To jest kokorycz pusta. Popatrzcie, ma dużą bulwę, taką Często nawet wielkości pięści. Ta akurat nie jest tak wielka, ale już ma kilka centymetrów i im większa, tym bardziej pusta. Tylko po brzegach ma ścianki. Takie bardzo duże bulwy czasem mają cieniusieńkie ścianki, rozpadają się właściwie za lada dotykiem. Jest to przystosowanie do rozsiewania przez dziki, dlatego że dziki, ryjąc w ziemi, nabijają sobie kawałki tych organów podziemnych kokoryczy i po prostu przenoszą je dalej. I z każdego kawałeczka, tak jakby szkło pękło, tak jakby z każdego kawałeczka szkła wyrastała roślina. Także bardzo łatwo pękają i w ten sposób się rozmnażają. I właśnie tak rozmnożyłem ten łan kokoryczy, który tutaj kwitnie. On powstał właśnie z worka takich połamanych bulw, które częściowo nawet rozsypywałem po powierzchni lasu przed spadnięciem liści we wrześniu i potem liście przykryły te bulwy i po prostu one wykiełkowały na wiosnę. A tu popatrzcie, kokorycz pełna, małe bulwki, podobnej wielkości wszystkie, no może być ewentualnie czasem większa niż paznokieć. Natomiast pełna w środku. Porównajmy sobie teraz, połóżmy koło siebie i zobaczycie, jaka jest różnica wielka w wielkości. Po lewej kokorycz pusta, po prawej kokorycz pełna. Warto powiedzieć, że te organy podziemne kokoryczy są trujące na surowo. Są także używane jako środek leczniczy, głównie o takim działaniu uspokajającym, rozluźniającym, a nawet psychoaktywnym. Natomiast po długim gotowaniu nadają się do jedzenia i jadali je Kałmucy. Kałmucy to lud, który kiedyś żył w Azji Środkowej, potem przewędrował u podnóży Kaukazu, potem został wysiedlony przez Stalina. Taka bardzo smutna historia, więc pewnie tam w tych miejscach, gdzie właśnie Kałmucy jedli kokorycz pełną, czyli u podnóża Kaukazu, nikt tego nie pamięta, ale zachowało się to w starych źródłach etnograficznych. Po prostu tam rosły też na stepach i ze stepów wykopywano je. Można spokojnie w ciągu godziny ze 100-200 takich bulwek nakopać. Nie wiem, czy to dużo, czy mało. W każdym razie no, pewnie zawierają węglowodany i można się było tym pożywić. Natomiast no, z moich eksperymentów to trzeba bardzo długo gotować, żeby straciły gorzki smak, nawet koło 8-9 godzin. Natomiast ludzie kiedyś mieli więcej czasu. Poza tym pamiętajmy, że ludy pierwotne, ludy prymitywne, jeśli tak możemy mówić w ogóle, to często piekły takie bulwki w dołach ziemnych. Robiono ognisko i w żarze potem wkładano właśnie kłącza bulwy i zasypywano ziemią i po prostu odgrzebywano rano, czyli nie trzeba było tracić czasu na pilnowanie, czy tam się przypali, czy się nie przypali, czy nie wykipi. Tylko po prostu leżało to w ziemi i za dzień czy dwa wybierano. Tak robili i Maorysi, i ludy Afryki Południowej, i Indianie Ameryki Północnej. Jest to dobrze opisane, dobrze zbadane, są dokładnie nawet zrobione rysunki tych dołów ziemnych. Także kokorycz jest drobna, ale pewnie jakby przypilnować jej, zawinąć w jakieś większe liście, w kawałki kory, to można by w takim dole ziemnym też ją upiec. To jest taka uwaga dla miłośników survivalu i przeżycia w naszych polskich lasach. Oba gatunki kokoryczy są myrmekochoryczne, czyli roznoszone przez mrówki. Nasiona mają takie ciała tłuszczowe i po prostu mrówki są tym zwabione, przenoszą sobie te nasionka do mrowisk i często właśnie obserwuję przy dużym mrowisku leśnym nagromadzenie okazów kokoryczy pełnej. Takie ciałka mają też inne gatunki leśne, nie wszystkie, ale większość tych właśnie gatunków wczesnowiosennych, między innymi miodunka, śnieżyczka przebiśnieg czy fiołek, takie ciałka mają. Ich nasionka są dosyć ciężkie, bo one muszą walczyć tutaj w tym, że tak powiem, takim środowisku, gdzie jest duża konkurencja i tak muszą być na tyle duże, żeby wykiełkować gdzieś tam z pomiędzy liści. Natomiast ta myrmekochoria umożliwia im przenoszenie się na odległości rzędu kilku czy kilkudziesięciu metrów. U mnie przy łanach, które posadziłem, gatunków wczesnowiosennych, na przykład śnieżyczek czy miodunek, widziałem okazy potem po kilku latach pojawiające się w odległości 10-15 metrów, właśnie przeniesione przez mrówki. Kokorycze są wdzięcznymi roślinami w ogrodzie, bo podobnie jak w wypadku śnieżyczki czy narcyzów nie jedzą ich gryzonie. Są trujące dla gryzoni na surowo, a więc jak posadzimy, to mamy gwarancję prawie, że za rok też będzie, a nie tak jak w wypadku krokusów czy tulipanów, które są po prostu żerem dla zwierząt. Mam nadzieję, że też Wam podoba się mój brzozowy las pełen fioletowych kwiatów.
Tu inne niebieskie i fioletowe kwiaty posadzone pod brzozami. Cebulica syberyjska, barwinek i też miejscami cebulica dwulistna. Tutaj dwulista cebulica, a tutaj miodunka. Ale z tych wszystkich niebiesko-fioletowych kwiatów akurat w tym drzewostanie jakoś zachciały najlepiej rosnąć kokorycze. Także życie weryfikuje nasze pomysły. Kokorycz jest zielem dawniej używanym w fitoterapii. Używa się całej rośliny, zarówno liści, jak i bulw, ale bulwy mają mocniejsze działanie. Obie kokorycze zawierają podobne alkaloidy. Doktor Henryk Różański na swoim blogu rozanski.li podaje, że zawierają korydalinę, kanadynę, protopinę, kryptopinę, korybulbinę i bulbokapninę. Na pewno jeszcze dużo więcej. Część z tych alkaloidów jest silnie trująca dla przeżuwaczy i one omijają zupełnie rośliny. Natomiast głównie w lecznictwie używa się intrakt kokoryczowy, czyli zalewamy gorącym alkoholem rośliny. I tutaj dr Różański proponuje na 100 gramów surowca świeżego, kroimy go nożem, rozdrabniamy. Cała roślina, jeśli nie chcemy niszczyć bulw, to nawet bez bulw, ale można też z bulwami, nawet lepiej. Zalewamy to 300 do 500 gram gorącego alkoholu, no takiego jak się używa do nalewek i trzeba uważać, żeby się nie zapalił, czyli na elektrycznym palniku jakoś bardzo ostrożnie podgrzewamy i gorącym zalewamy. No i potem kilka dni, przynajmniej 7 dni, taki intrakt musi stać i pije się go 8 do 10 kropli dwa razy dziennie. Można też eksperymentować trochę, próbować zwiększyć, zmniejszyć tą dawkę, zależnie od naszego odczucia. Jest to roślina, jest to właśnie środek, który działa wyciszająco i no, uspokajająco, szczególnie przy takim nadmiernym pobudzeniu psychicznym i fizycznym, jakimś takim rozedrganiu, rozkojarzeniu. Oczywiście absolutnie nie podawać kobietom w ciąży, a nawet nie powinno się po niej prowadzić pojazdów mechanicznych. W większych ilościach nawet ma działanie psychoaktywne, zmieniające świadomość. Można też stosować wino kokoryczowe.
5 deko ziela lub deko bulw suchych lub świeżych zalewamy 100 ml alkoholu 70% i 150 ml wina czerwonego lub białego, wytrawnego. I to się podgrzewa, 3 minuty gotuje, potem się odstawia, zamyka i filtruje. I znowu do zażywania 1 lub 2 razy dziennie po 10 kropli. Czyli taka trochę bardziej rozcieńczona wersja. Oczywiście jest to roślina o silnym działaniu, więc no musimy bardzo, bardzo uważać z jej dawkowaniem i naprawdę to moja informacja jest tutaj tylko taka no, dla odnotowania tego, jak stosowano, a nie dlatego, żeby Was od razu zachęcać. Absolutnie nie dla kobiet w ciąży i nawet nie powinno się stosować tych kropli przy jeździe, przed jazdą pojazdami mechanicznymi. Niestety obecnie zapomniano o wielu silnie działających ziołach. To, co jest dostępne w sklepach zielarskich, to są często właśnie te najsłabsze, takie najbezpieczniejsze i dla bezpieczeństwa poświęcono skuteczność ziół. Dla porządku powiem, że mamy w Polsce jeszcze inne gatunki kokoryczy, ale dużo rzadsze. Kokorycz wątłą i drobną na zachodzie Polski głównie, też w lasach, też takie fioletowe kwiaty jak pełna, tylko mniejsze kwiatostany, mniej tych kwiatów na kwiatostanach. Oraz kokorycz żółta, gatunek naskalny, występujący bardziej na zachodzie, na południu Europy, na wilgotnych skałach, a u nas gdzieniegdzie zawleczony, zadomowiony, głównie uciekinier z ogródków. Ja swego czasu piękne kokorycze żółte obserwowałem na murach ogrodu botanicznego w Krakowie. Mam nadzieję, że dalej tam występują. A tu któraś z różowych ogrodowych odmian kokoryczy pełnej. Ona jest zdecydowanie bujniejsza. Nie wiem, skąd one się wzięły. Może z innej części zasięgu, albo są podkrzyżowane z jakimiś innymi gatunkami. W każdym razie no, mają cechy kokoryczy pełnej, natomiast dużo, dużo bujniejsze i o innej barwie niż te polskie.